Witamy w kolejnym odcinku Minecraft Ultra Hardcore. Jest ze mną Shaded i elKris. No, pokazałem na odwrót, ale dobra.
<laughs> Cześć, cześć.
<laughs> Witajcie.
No i będziemy eksplorować powierzchnię. Ruszamy.
W sumie w nocy, ale dobra.
W nocy.
No i co z tego? Będzie ciekawiej. <laughs> Prędzej nas coś zabije.
Czekajcie na mnie.
Prędzej przejdziemy na 1.7. <laughs>
<laughs>
No w ogóle ja tu robiłem jakąś drogę w dół, ale nie widzę.
No właśnie. Jest dość stroma skarpa tutaj. Nie radzę.
No to skacz.
Nie, tu powinna być gdzieś droga, tylko gdzie ja to nie wiem. Jeszcze pajączek się świeci na dole. Epicko się świecą te oczy im. To jest po prostu super. Ale ja to tu nie widzę.
No to by dało radę zejść.
O, pnącza.
Chyba.
Jedziemy. Siu. Dobra. O!
Gdzie te pnącza? A.
Pająk, pająk. Fuck.
<laughs>
O ty skurwysynu! <laughs> Weź to się ode mnie.
Co wy tam robicie? <laughs>
Gin!
Uważaj, uważaj, plecy! Plecy! Szlak! Czemu wszystkie moby do mnie idą?
<laughs> Może jednak zróbmy dzień.
Wiecie, jak to fajnie wygląda?
Macie te łóżka?
Ja mam jedno serce.
<laughs> Brawo.
<laughs>
To sobie poszliśmy już, nie?
Nie umiecie terenu eksplorować. <laughs>
No proste. Ale to nie tak miało wyglądać. Miał być dzień, miało być fajnie, miało być przyjemnie.
Oj tam dzień. W nocy jest ciekawiej.
Ej, czekajcie, mam laga. Gdzie w miejscu cały czas.
No.
Okej.
Płyniemy!
Dobra.
A tam jest pająk chyba. Se popłynę. Zobaczymy.
To ty go bierzesz, nie?
Tak latę.
Ta, bo mam aż 2,5 HP. Najgorsze, że nie widzę tutaj damagów na mobach na shaderach, ale trudno. Poradzę sobie.
Słychać chyba, nie?
No.
Fajnie to wygląda z tej perspektywy. Mam na dalekie renderowanie i dalej widzę naszą bazę.
No.
No, ja też widzę jeszcze, ale na shaderach to jest co innego niż...
Krówka! Gin!
Krówki to nam niepotrzebne, więc je trzeba na mięso przerobić. Pająk.
Ja będę stawiał pochodnie. Bo tu nic nie widać pewno na filmiku. Exp mój będzie, ha. O, i kanion mamy. Ale pewno nic ciekawego w środku.
Mieliśmy eksplorować teren, a <laughs> nie kanion.
No to jest teren.
Góra!
No ale na dole chyba nic nie ma.
Pustynia i coś się świeci.
Dzień.
Coś się świeci. A lawa. Ła. Ale to epicko wygląda na shaderach. Jak się zbuguje trochę teren.
Nie wiem, czy pustynia to dobry pomysł.
Jak to nie?
Ja mam jedno serce, a tam są szkielety.
Ła. I pająk ze świecącym okiem.
Dla mnie można by trochę piachu pozbierać. Będzie na szkło.
A co my robimy ze szkła?
Szklane domy. Rewolucja.
<laughs> Za dużo polskiego.
<laughs> No niestety.
Nie wiem, czy ja chcę to mówić. Ale tam złaź, bo zaraz się...
<laughs>
Wiesz co.
Ale tu jest fajnie, taki pobugowany teren.
Owieczki! Zaraz nam zrobi łóżka.
Zaraz to dostaniesz. Od pająka w coś. O, z tyłu.
No, pająki fajnie świecą.
Czarnowca.
I zombie tu chyba lezie.
Dobra.
Czarnowca będziesz moja.
Ja sobie tu kraftuję, a niech ktoś, niech jedna osoba mnie pilnuje.
Szkielet na owcy. <laughs>
Pajączki.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Zaraz będzie dzień, spokojnie. Przesiedzimy tu.
Mamy trzy łóżka, dawać.
Na terenie otwartym wątpię.
Nara. <laughs>
Jak ci zaraz zombie cię z tego łóżka zrzuci, to... <laughs>
Ja to sobie odpoczywam, a ty wjazd na chatę.
Taki mały surprise jest zawsze. Budzisz się, a tu zombie przy tobie i cię bije. O właśnie, Shaded, ile masz tego HP?
Jeden.
O, ciekawe. Ciekawe. O.
O, dzięki. Dobra, i tak już świta.
<laughs> Ja leżę, cicho.
No, już się fajnie bugują te cienie.
Już nie leżysz.
Cicho. <laughs>
Dobra. Jazda.
Tak, tak, biegaj, biegaj.
Szkielet!
Nie no, kto go zabije?
OMG.
Ej! <laughs> Strzela!
Proponuję iść na wschód, nie, na zachód jednak. Pająk, ale chyba już nieagresywny.
Pali się. Rąbaniec.
No, pająki już są nieagresywne. Dawać. Szkielety tam jeszcze płoną. Oj.
Gonią cię zombie, zombie.
Ile oberwałeś?
Gdzie ten szkielet? A, tam jest.
Nie oberwałem.
1 HP.
Ten dostał.
Bo ja mam w sumie zenchantowany łuk.
Serduszko znaczy.
W szyję dostał. <laughs>
<laughs> O, pustynia. Proponuję się udać. Chociaż nie, jakaś taka mała.
W dzień to można iść. A, mała. Mi się znowu nie renderują te czanki.
Chociaż tam się trochę rozciąga. <clears throat>
Kris, wodę podziwiasz, czy co?
Mam laga.
Aha. <laughs>
To już jest stary generator mapy. Patrzyłem na 1.7, to jest w ogóle inna mapa.
No, słyszałem, że na 1.6.4 nie ma już tych całych jeziorek wodnych, w sensie w pustyni.
Mogliby porobić takie małe oazy, że jedna kratka wody na przykład.
<clears throat> No.
O, teraz was zlagowało obu.
No, to już jest koniec pustyni. Tam się zaczyna jakiś las. Tam dalej polana.
No.
700 metrów od bazy jesteśmy.
A tu jest Nil. Idziemy popływać w Nilu z krokodylami.
Nie wiem, trochę się boję.
<laughs> A ja nie. <laughs> Dlatego, że w Minecrafcie nie ma krokodyli.
<laughs> W sumie szkoda. O, wioska.
Popływam trochę tak przy powierzchni, żeby ludzie widzieli, jaka fajna woda.
Wioska, no na wyspie coś normalnego.
Gdzie wioska? Gdzie? A.
Tam.
Tam, z przodu.
O, rzeczywiście.
No to włączamy turbo.
I świnki.
<laughs> Turbo kto pierwszy?
Chociaż ta wioska mogła być już przez nas zjedzona.
No coś tam na początku
Nie.
Siemka.
zwiedzaliśmy, ale...
O, mogę sprzedać mu jedzonko.
Ej, to jest dokładnie ta sama wioska, gdzie byliśmy na początku. Na 100%. Ej, bo idziemy w złym kierunku w ogóle. Powinniśmy bardziej iść na zachód.
Ty żeś nas pokierował.
Albo pustynia była. A pustynia zawsze kusi.
Ta, to jest ta sama, bo tu enchanting też był. No, masz rację.
Na 100%.
Gdzie wy żeś ta poszli? Bo was nie widzę nigdzie.
Chodź. Tu, tu, tu.
Gdzie?
Na południowy zachód. Here. Przez ten las się przedostaniemy jakoś. Ty, tutaj nawet widać efekty po naszym zbieraniu jabłek.
<laughs> Nie można pozbierać jabłka.
A no rzeczywiście. <laughs>
Jabłek już nie ma.
Biedne drzewo.
Właśnie jak stoimy z jabłkami.
Mamy jedno w bazie.
Ja mam jeszcze jedno złote.
A to. Możemy zebrać. Przynajmniej będzie jeszcze drewna trochę.
I w sumie to mam pełne EQ.
Czym? Jak to się wybiło?
O, ja siekierki nie mam. To ja idę zobaczyć, co tu jest na dole.
No też nie mam. Kopię złoty.
Ła! I po mnie chyba.
Szkielet?
Kurde!
Szkielet.
Ja!
Chodź, chodź.
<laughs> A! Pół HP!
Ile masz? <laughs>
<laughs>
<laughs> Ale się wpakowałem. Nie mogłem wyjść.
Nie!
<laughs>
Czekaj, macie coś sypkiego? Jakiś piach czy coś?
Mam piach.
Dawaj.
Gdzie on jest?
Tam.
Tam to znaczy? Jest tam. Ryj to.
<laughs> Ty. O, zajebiście.
<laughs> Dostał.
<laughs>
Coś mi się długo ginie, o. Nie, ja tam nie schodzę. <laughs>
O, dwa jabłka leżą. Ciach, ciach.
Ja mam przy sobie jeszcze 4 złota tylko. To na wiele nam nie starczy.
No.
W sumie tak cały czas balansujemy, kurde, na krawędzi.
No.
1 HP, pół HP. Dobra, chodźmy. Co ma być, to będzie, najwyżej zginiemy.
Jakiś ocean większy? Być może mięso.
Czy to jest ta sama wioska?
Nie.
Chwila.
Nie.
Tak, była jeszcze druga jakaś po drodze.
Tak, to jest ta sama.
To jest to samo. Ej, tak jak żeśmy poszli, bo bazy mamy tam.
To ty żeś prowadził na...
Ale w sensie jak dotarliśmy do naszej bazy wcześniej.
No właśnie. Coś się działo ostro.
Ej, to może tam jakoś zaczęliśmy. Ale nie, raczej nie. Tak, tu na pewno byliśmy. Tutaj sobie zrobiliśmy dziurę. Tak i poleźliśmy wtedy w tym kierunku. To w sumie to się cofamy. Dobra, to mam pomysł. Bierzemy łódki i jedziemy dalej na południe.
To rób. Tam nas przynajmniej nic nie dednie.
Chodźcie tu na południowy brzeg.
<laughs> Chwila, węgiel zbieram.
Jak nic nas nie zje. Squidy mogą nam te... Kałamarnice mogą nam łódki zepsuć.
No tak. <laughs> Albo sami sobie zepsujemy. <laughs> Nie no, trzeba zrobić na zapas jakiś. <laughs>
Dobra, łapcie kilka łódek.
Ze 30.
No, zrobiłem spory zapas. Tutaj masz jeszcze Eclair. Raz, dwa, trzy. Dobra, ja mam 3 łódki i powinno być git.
Ja mam. Ja dostałem już, mam sporo ich. Ile macie?
Ja mam 4.
Ja mam 0.
Łapka.
Dobra, lecimy. W 1.7 mają znowu przywrócić ten fajny sposób kierowania łódką, że wsadę można było jeszcze kierować.
Aha.
<laughs>
<laughs> Brawo.
Co wy tam już robicie?
Pro.
<laughs>
Zderzyliśmy się.
Ja.
Jak to skierował?
No, idź to.
Ej.
<laughs>
Jak?
Ale fajnie, fajnie to wygląda. Ej no.
Ej, nie zatrzymaj się.
<laughs> Tutaj tak blisko, czy gdzieś dalej płyniemy?
No ale ląd się zaczyna. Dobra, i tak się rozwaliliśmy. Musimy iść na piechotę.
Titanic.
<laughs>
Boże.
<clears throat> Słońce już jest nisko.
Owce się z nas naśmiewają.
Więc chyba czeka nas noc w dżungli.
W dżungli to git, bo tutaj mobów praktycznie nie ma. A przynajmniej łatwo się przed nimi ukryć.
No. Uwielbiam te moby w liściach. Nawet nie uciekają.
<laughs> Bo nie mogą.
<laughs>
Znowu deszcz.
Jak z
Kurde, znowu
Cholera.
czasem stoimy?
deszcz. Chyba jeszcze trochę. Dobra, proponuję nam zrobić łódkę, może szybciej. Nie łódki, tylko te łóżka. Może szybciej nam te...
Znaczy ja mam swoje łóżko, więc...
Może szybciej deszcz minie.
No, wykopać dziurę jakąś w tym. I się zabunkrować.
A tam dziurę, zrobimy sobie takie piętrowe. Jeden tu.
O, no można.
Drugi tu. Chrisu, gdzie jesteś?
Już.
O, git.
Jak tutaj w środku? <laughs> Jak to spadamy na Shadeda.
Ej, no co jest? To nie śpi.
Zbugowane. Mi się coś postać buguje, to może przeze mnie. <laughs>
No leżycie.
No, teraz się nie buguje. Włazić.
Ja jestem cały czas w łóżku. O, dobra.
Zbierać wyrka idziemy.
O, górski biom się zaczyna.
Ej, co robi owca na dwóch kratkach na górze? Pod tobą, nad tobą Shaded.
<laughs>
Lol. O. Bezcenny widok.
Mam pomysł.
Z łuku? <laughs>
No a jak?
Oj.
Ciut za wysoko. Ale nie mogę trochę.
No, marnujesz strzały.
O.
Ale trafiłem przecież! Mój exp. Haha. Strzały się znajdą.
Patrzcie, ile dzień tam jest.
Tak, od szkieleta, który cię zabije.
No?
Ej, no ale druga strzała trafiła i jej nie zrzuciła. Dlaczego? <laughs>
Tam się jeszcze trochę ciągnie dżungla.
Ha, i mam strzałę.
Au.
Znalazłem. Gdzie wy tam leziecie?
A zobaczyć, może w tej dżungli jeszcze jest jakaś świątynia. Przynajmniej tak od góry, żeby patrzeć.
Tak, że mi się nie wczytały mi się luczanki.
Wow!
Ja mam czarne pole.
Spróbuję wcisnąć F3 i A. Przeładowuję członki czasami.
No.
No, tam się jakaś polana zaczyna znowu. Więc może będą jakieś wioski czy coś. <clears throat> Oj. Ktoś się zwalił.
<laughs> Ja już mam 2,5 serca.
Zimowy biom. Po lewej.
Na zimowym nic ciekawego nie ma.
Nie. Aha, czas.
Jest znowu woda. Tam jest.
No. Wygląda na to, że jesteśmy otoczeni wodą. Tam. No bo będzie trzeba iść w ten zimowy. Tam dalej nic nie ma.
Albo płynę chwilką.
No, można by się przepłynąć znowu. Ja mam jeszcze dwie łódki aż.
Ja mam też dwie.
Dobra. Tutaj na tym wzgórzu się pożegnamy.
No to żegnamy się ze wszystkimi i zapraszamy na następny odcinek za tydzień w poniedziałek.
No, zapraszamy.
No, zapraszamy.